Jak ludzie próbowali się przeprawić przez ta rzeka, to oni widzieli ten kościół, bo ta rzeka jest tu. Dzisiaj zapytam się ludzi, czy byliście kiedyś w górze. Taką malutką miejscowość, tuż przy rzece Wiśle, od Pszczyny w kierunku Oświęcimia, jeszcze po stronie naszej śląskiej. Potem jest Wisła, a potem już jest Małopolska. Jak ci ludzie myślą? Jakie kołocze pieką? Czy są inci, czy tacy sami? O, a to, co szukać w tym, w, w tej górze i, i czemu ona się nazywa góra, ale to, co tam szukać, to jest drzewiany kościół. Taki kościół właśnie tutaj, tutaj taki w górze świętej, świętej Barbary, rzeczywiście jest na takim wzgórzu i pewnie jak dawni ludzie przychodzili, przychodzili tamtędy, czy przeprawiali się przez Wisłę, to widzieli, jakby ten kościół był na górze. A on jest na dwa metry nad poziomem rzeki, czy tam trzy. I, I w sumie jest tych ciekawy jakby skutków tej rozmowy, bo ona nie będzie wcale reżyserowana, ona będzie po prostu rozmowa chopa z babą, tak? O tych rozmaitych właśnie śląskich, skrajnych, takich peryferyjnych rzeczach. Gościem będzie pani Renata Waliczek. Ona tam nieraz była w konkursach na Ślązoka Roku, ale zajmuje się Śląskiem, tam obleka się czasami po śląsku, jest taką duszą tamtejszych terenów. No i myślę, że pani powtarza to, powtórza to, bo to może jeszcze się okaże kiedy bardzo ważne. Renata Waliczek z góry opowie o górze. No, czy idzie znaleźć bardziej miarodajna osoba jak kogoś z góry, żeby o górze godać? Pewnie nie.
Przy tych dużych ulewach, co były ostatnio, zagrażały.